Kałachy, kurwa, co to jest w ogóle? Jakiś R P K, kurwa, scary, hopie, skąd ja to żech zajebał, kurwa? Biorę rewolwer i amunicję i tu wszystkie te R P G pozbierać muszę.
Dobra.
Mam maczetę, chyba mam maczeta, mam maczetę, kurwa, będę mógł się w krakowianina bawić.
Nie. <laughs> Ty żeś se, se włączył już sobie, żeby se leciało? Czy nie?
To leciało.
Czy, czy z Blockade'a nie nagrywasz?
To nagrywanie, nagrywanie to leci od kiedy ja z tobą gadam.
A, no to no, ja sobie zacząłem od razu, jak też żeś wbił na serwer po prostu.
No, bo same pedały by to będą te filmy oglądać, kurwa. O, was pojebało, panowie.
Mhm.
A, dobra. E, kurwa. Nie no, te kurwy niebieskie, ja pierdolę, ja pierdolę. No, dobra, już, już zaraz tu, kurwa, z R P G-iem cweli, kurwa.
O kurwa.
Pokażę im, co to jest, kurwa, ten. E. O,
Kurwa, ale dostałem. O, chuj, zdechłem.
kurwa, i zamiast kopie, i zamiast, kurwa, w tego człowieka, kurwa, Jorzech strzelił w kloca, kurwa. No ja pierdolę.
O Jezus, masakra.
Czekaj, jeszcze raz, kurwa. Hip, jebane, kurwa.
Mhm.
Ty, ty też tak miałeś, że w hipka nie umiesz trafić.
<laughs> Hipka. Ach, te hipki, no kurwa.
<laughs> Co?
Kurwa mać.
No co ty pierdolisz, że fajne są te hipki, nie?
Nie.
Ja, ja, ja w ogóle gram na tej nowej myszce i czasami z automatu mi do góry leci, nie?
A.
I mnie to wkurwia.
<laughs> Ja?
No a jak czasami zamiast strzelać, to się patrza w sufit, nie?
O! Dobra, mam. czternaście ammo, dobra.
<laughs> Kurwa, o, fraga już jednego. Oj, kurwa, dwa fragi.
<laughs> dwa sześć. dwa sześć. Ja mam cztery jeden.
I chuj, dobre statystyki, kurwa, nie wiem, o co ci w ogóle chodzi, nie?
No tak, bardzo dobrze.
No.
<laughs> To ja wiesz, że to już mam swój staż i swoje doświadczenie już jakieś, nie?
Ja, kurwa, ty chuju jebany, emerycie jebany, kurwa.
<laughs>
No, staż, kurwa, to ty będziesz miał za chwilę, kurwa. Mówi Star Planet chyba, kurwa.
Mówi Star Planet. To to tak można zostać gangsterem wtedy, mówisz.
O, co?
Że wtedy się zostaje gangsterem.
Co? No to jest ta gra, w której możesz udawać, kurwa, Fliza, hopie. A w ogóle nie rozumiem tego w ogóle, jak, my, jak dużo dzieci w naszym wieku kiedyś, jak my byliśmy dziećmi, to o, grało ten, to grało li właśnie w ten Movie Star Planet.
No.
I ja, ja takie zawsze miałem, kurwa, że nie rozumiem w sumie, czemu jest taki hype na tą grę. Przecież to jest, kurwa, największy...
W naszym wieku kiedyś. <laughs>
<laughs>
Ja pierdolę. W naszym wieku kiedyś, czaisz to.
O, dobra.
W, na, w naszym wieku kiedyś.
No, ty kutasie, kurwa, jak ja tylko z tobą zacząłem grać, to się już czuję najebany, nie?
Kurwa. W naszym wieku kiedyś, stary.
<laughs>
W naszym wieku kiedyś. Kurwa, chłopie. Ale, ale warzywko.
Ja pierdolę. No, kurwa.
W naszym wieku kiedyś.
Dobra, chuj, bo.
Kurwa, nie wiem. Przechuj.
O, kampia się na kutasów, kurwa. No, wyłazić, kurwa. Cwele jebane, kurwa. Co to ma znaczyć, kurwa? Nie kampcie się, kurwa, jesteś przyjacielski, kurwa.
Bah.
Ja nie rozumiem, czemu się tak ludzie przede mną chowają, kurwa.
Przyjacielski jesteś.
No tylko stoję z takim karabinem, kurwa, ale przecież, jak wiemy, karabiny są niegroźne.
Nie, nie są groźne, spokojnie. Przecież karabiny nie zabijają, one tylko przytulają.
No przecież samobójstwa, kurwa, no właśnie, przecież jest coś takiego jak inteligentna broń, jak z Paradise'ów przecież, nie? Kurwa.
<laughs> Ta.
Kurwa, nie! No i moje, moi ten, a fajny ich w ogóle zauważyłem, że ja mam te sierpki i młotki, chłopie.
Tak, no.
No, a chcesz z narzędzia? A czekaj, ja ci kiedyś poślę filmik, nie? Jak chłopie jakiś dawał na, na ustawkę, nie? I powiedział, a chcesz na gołe pięści, czy na jakieś narzędzie, nie?
Narzędzie.
<coughs> O kurwa, czy na narzędzie? A ja takie, no na narzędzie i sierpem mi przypierdolił.
To dalej bieremy na te, na miski, na miski. Ej, kurwa.
No na miski, kurwa.
Coś mi wysunęło.
No na garnki, kurwa, jak ten Gwiazdeczka Ruda Śląska, kurwa. Oni zamiast bębnów używają garnków, kurwa, pewnie i, no, i ultraska, kurwa.
Ej, zdechłem jak szmata. O. Hmm.
Jebane cwele, kurwa.
O! O! Jest.
Kurwy jebane, a chodź się tu, kurwa, was nauczę, jak się żyje, kurwa. Eee. Jak tam? Kurwa, sześć fragów.
Ja.
No tylko dwanaście. No tylko dwanaście śmierdzi.
Ile masz?
Na dwanaście śmierdzi.
Ja mam dziesięć cztery.
No ty kutasie, kurwa. No chuj, kurwa. No samobójstwo przez przypadek popełniłem.
Kamikaze. <laughs>
Boże, przez przypadek kliknął guzik i wystrzelił jak rakieta w ścianę.
O! Dobra, mam.
Chuje jebane, kurwa. Chodźcie, kurwy jebane, co, kurwa.
Kamikaze żeś zajebał.
E, e, rakieta się zatrzymała w środku, kurwa.
No kurwa, to psia pompa, nie?
Się wystraszyłem.
Pa, pa, i myk, nie ma.
No, cwel mnie zajebał jakiś, kurwa, pedrem jebany, kurwa.
O, czy tu jest jakaś tam...
Ordynarny pedał, ordynarny pedał.
I D, aha, kurwa. O, o, no i chuj.
Nie, to jest ordynarny homoseksualista, kurwa. No i chuj.
No i, i YouTube promowanie teraz. YouTube promowanie filmu, bo żeś wspomniał o homoseksualistach.
Spierdalaj, kurwa, palić Żydów, kurwa, haj Hitler.
No, o, pod względem nie obrażania, tylko tak wiesz, że to jest taką kultu, kulturką, kulturką, żeś powiedział, nie, i wiesz, no i teraz YouTube tak. No a trzeba promować, bo, bo, bo kultura, kultura je.
No i teraz YouTube pomyśli, że jesteśmy, no, że jesteśmy, kurwa, tymi. Yy, I pomyśli jeszcze YouTube, że jesteśmy, kurwa, transwestytami, kurwa.
<laughs> Transformersami.
No, ja jestem Bumblebee, dzień dobry. No, Optimus Prime, kurwa, jebany chujek, czekaj.
O! No.
No, jebana kurwo. Dobra, ja cię rozpierdalam was R P G-iem od dzisiaj, kurwa.
Kurwa, nie ma tak mało graczy, a ten do nich nie chodzi.
No kurwa!
Zaraz jakoś ten przyjdzie do...
E, jak ja się zajebałem, kurwa?
Jesteś gangster.
E, no chłopie, bo strzeliłem w swojego i się zajebałem. O kurwa. O, to jest niepoważne, to jest...
Boże, jakie fortyfikacje tutaj powstają.
To, no bo na coś ty się spodziewał, przecież to jest kurwa Roblox, znaczy kurwa BLOCKADE.
<laughs> Roblox.
Mm. O, Roblox, BLOCKADE, jedno i to samo. Minecraft też nie rozpoznaje tych gier zresztą.
Mm.
Wszystko ma klocki, więc dla mnie jest to samo.
Dla mnie to wygląda jak Garry's Mod.
Co?
Dla mnie to wygląda jak Garry's Mod. <laughs>
No właśnie, kurwa, też mi się tak myślałem, nie? Kurwa, kurwa! Eee! Ja pierdolę, jakimś chujem przeżyłem, nie?
Się. No.
Kurwa, granaty padają tu nade mną, głową wybuchają, kurwa, eksplozje, kurwa.
O, kurwa, giniesz.
Trzecia wojna światowa.
Aj. Trzecia wojna światowa.
O, Paweł, kurwa jebana, bo widzę, że do klanu mnie nie zaprosiłeś, jakimś kurwa klanie centry jesteś, kurwa.
A ja zostałem zaproszony przez kolegę.
Kurwa, byś zostawił te Polak jeden jeden, kurwa, najlepszy klan na świecie, kurwa. Byś do swojego nicku dodał te fajne symbole.
Mogę inny dać. <laughs>
No chyba ja też dodam. Nie, ja dodam oba naraz, oba naraz, o.
Obok siebie jeszcze, nie? Kurwa, no dużo ich jest.
No, najlepiej, nie? Kurwa! No!
Może to są wjebane, chłopie.
Zrobiłem fraga, panowie, zrobiłem jednego fraga.
Ej no kurwa.
Znaczy więcej fraga.
W ogóle kolega się tam jakiś się tam przywitał się. Ten Esa z wami się przywitał w ogóle i <laughs> nie odpisał nikt. Nawet my nie, ale chłopie, my są gangsterzy.
No, my to jesteśmy mafia, panowie, obych się obawił nas, kurwa. No.
Kuźwa, ja mam się...
Ue. Po trupach aż do celu.
Nie martw się, kurwa, zaraz ja to zwyciężę, kurwa. Ja to rozpierdola, ała, no kurwa, jebane cwele. No, nie roz... Pamiętaj, Paweł, kurwa, ja nigdy ten, ja nigdy nie wygrał.
O, zaś napisał siema, siema.
O, fuck you, czekaj. Yy, fuck, yy, fuck you.
Kurwa. <laughs>
Fuck you.
Fuck you. <laughs> Nie, to jest takie... Eee...
O, fuck you, kurwa.
O, What's up? What's up?
Lot, what's up? What's up, kurwa.
<laughs> What's up?
Fuck you.
<laughs> Chłopie, to nasze gangstery. Oficjalnie gangsterami jesteśmy.
No.
Chłopie.
O, jeden fuck you i drugi lot up, chłopie.
What's up? Kurwa mać.
O.
What's up?
Kurwa.
O!
No.
Um.
O, fuck you, kurwa, czekaj. O.
<laughs>
You have dobry du, du. Zaraz, zaraz się odpalę, macie przejebane.
Spoko.
Czekaj, jak było ten, jak było y, U R R
Hacker! You are hacker!
R U R Dick.
Nie mogłeś tak normalnie dick. Po prostu dick.
Czekaj. U, U R U R he, he, hacker, czekaj.
O, kurwa, to jest mój.
Ha, hacker, hacker.
Hacker. Napisz po prostu hacker, no, hacker.
U, hacker.
<laughs>
Patrz, jakiś Rusek coś pisze, kurwa. No. No. Co? Nie, śmieja się. Ma, czekaj, patrz, patrz to. My name, co? O, czekaj, my name, my name, ma, mather, mother fucker. O, my name, mother fucker.
Że wiesz, no dopisać to, co po prostu słownie masz, nie?
No, no, do kogo to chodzi, nie?
Kurwa.
Ma, my name, mother fucker.
Dobra. Mi się to podoba.
No, powiedział, że on się odpali, mamy przejebane, ja zaraz mu napiszę, ja odpalić to ci mogę mat matkę na OnlyFansie i tam wyjdę, fajnie.
Mm. O, o, kurwa! Nie, dobra, za dużo ich jest. Ja w żadnego nie trafiłem, taki jestem zajebisty w tym
Dobra. Fucker, macher.
A coś po rusku napisał, to ja nie wiem, co to jest w ogóle, kurwa, nie rozumiem.
A ten kolega właśnie dobry, on ma dwa pięć. Staty. O, już, już ten się. Już się już.
O, się wkurwił jakiś chłopie.
Koledzy się już wkurwiają.
O jeden, kurwa, odliczę, zanim bana dostaniemy, tak.
Jeden.
O, drugi trzynaście, kurwa, coś tam napisał. To chyba, że, chyba, to chyba, że lubi trzynastolatki, nie wiem, tak mi się wydaje.
<laughs> Ciul. Bombardują nas. C N C, C N C.
O kurwa.
Maszyny C N C, ja?
Cynycy. Czekaj. E, you are guy.
No, ale kuźwa.
You are guy.
Ale ten kuźwa. Timing, timing.
Kurwa. Dobra. Kurwa, na tym linii froncie to ja w ogóle nie mogę nic zrobić. On normalnie wybierał kałacha, kurwa, a tu mnie nagle rozstrzeliwają. Czekaj. Biorę barettę. Znaczy kurcet Bona, o.
Zobacz, ile jest już minut.
To obie pisze, że dwanaście.
No to ja będę miał około dziesięć. Uj. Kurwa. Dobra, tym to kończę.